Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Zdobywca Historii. Dzisiaj, jak widzicie za mną, las. Las, przyjechaliśmy trochę odpocząć od pól, zobaczyć, co tu się będzie działo dzisiaj. Jest nas czterech. I weszliśmy w takie miejsca, które nie można było wejść w lato i na jesieni. Na jesieni mówię, na wiosnę. A dzisiaj odkryło nam te krzaki, więc może coś tam wyjdzie dzisiaj. Na razie pierwsze co, oprócz odłamków, to ślad po wojnie, czyli łuska albo od iła, albo od flaka. Na razie tylko to. Mam nadzieję, że coś ciekawego wyjdzie dzisiaj. Poluję na guzik kompanijny Wehrmachtu z numerem, więc życzcie mi powodzenia, a ja życzę wam miłego oglądania. Mamy tu sygnał na środku takich, powiedzmy, okopów, jakichś ziemianek. Tutaj mamy sygnał, zobaczymy pinpointerem. O. Mamy blaszkę. Nic ciekawego, ale po kształcie może być jakaś kawałek jakiegoś kubka lub miski. Dosyć takie trwałe. Ale mówię, po kształcie może być jakaś miska, kubek. No idziemy dalej, będziemy się tu kręcić. Te, gdzie te okopy są. I zobaczymy, może coś wypadnie fajnego. No i mamy kolejną łuskę, jak widzicie, wykopaną. I mamy dalej w tym dołku sygnał, możliwe, że jest więcej tych łusek. Włącz się pinpointer. Bo dalej tutaj bije. Ale czekajcie, ja to rozkopię i wam się włączę, bo chyba głębiej jest. Zobaczcie. Ewidentnie jest łusek więcej. Mamy coś ciekawego, zobaczcie, tu daje sygnał. Jest coś tu. Musimy to rozkopać. I nie wiadomo, czy to jest jakiś badziew, czy nie. No, jak nie odkopiemy, to się nie dowiemy. Najpierw była łuska. I teraz to zobaczymy. Rozkopiemy to i może...
No i nie spodziewaliśmy się tego, myśleliśmy, że to jakaś blacha albo coś, ale prawdopodobnie jest to dach od ziemianki. Na 90% jest to dach od ziemianki. No tak, bo tu dalej idzie. No i zaraz padnie decyzja, czy to będziemy odkopywać, czy nie. Na pewno wam to wszystko pokażemy, bo tu jest zarys ziemianki, gdzie jest Kuba. No i tu dalej jest wejście do okopu. No i w tej samej dziurze, jak wam pokazywałem, była ta łuska od flaka, także bardzo fajny temat. No trzeba będzie może to zadecydować odkopać, bo mogą być fajne fanty pod tym. Dobra, jest decyzja, że odkopujemy, także włączamy się i działamy. No, dokopaliśmy się do tej blachy. Już wam pokazuję, jak to wygląda.
Tu z tej strony na razie nic nie ma. Na razie to zabezpieczymy, zobaczymy. Nie będziemy tego zasypywać, bo trzeba będzie tu wrócić i może odkopać jeszcze. Także zobaczymy. Na razie twierdzimy, że blacha falista była wyrzucona po prostu z dachu ziemianki do okopu i zostało zasypane. No ale trzeba to jeszcze dokładnie zbadać. I teraz oto taka rodzinka. Łuski od flaka wychodzą cały czas. Co sygnał łuski od flaka i jedna łuseczka od Mausera wyszła na razie. Także jest trochę tego złomu po Niemcach. Teraz Patryk znalazł ładny korek od granatu. Taki nietypowy, jakiś chyba pierwszowojenny. Bardzo ładny. W końcu coś, bo jest tyle złomu, śmieci, że już mamy dość dzisiejszego dnia. Ale żadnych odznaczeń nie ma.
Nie, nie ma. Niestety.
No, ale ładny. No i w końcu mamy coś ciekawego. Prawdopodobnie granat trzonkowy niemiecki. Tutaj Kuba mi podpowiada. Prawdopodobnie jest pusty. Jest tylko ziemnia. O, widzicie jeszcze żółty proch z niego wyszedł. Ale jest pusty. Także w końcu coś ciekawszego niż śmieci i złom. I się rzucało. Ale nie, oznaczeń żadnych nie ma, nie?
Miał napisy czasami.
Miał napisy. Nie no, są tak zardzewiały, że nic nie ten. No dobra. Tam też nic nie ma. My już kończymy, kochani. Było to, co było dzisiaj. Nic ciekawego, ale wam puszczę. No najciekawsza ta ziemianka tak dawała ciekawość, dlatego rozkopaliśmy to. Ale tak jak mówiłem, jeszcze tam może wrócimy, rozkopiemy. Jeszcze tego nie zasypywaliśmy. Zaznaczyliśmy to sobie miejsce, może coś tam jeszcze wyjść. Bo te łuski wychodziły tam wokół tego od flaka. Więc no może coś wyjdzie. Kochani, ja wam życzę wszystkiego dobrego na nowy rok. Oby więcej petard. Mam nadzieję, że jak i wam, tak i mi się poszczęści w następnym roku. Trzymajcie się ciepło. Do następnego.